Yeah, do you know Mamon? The Polish streamer Mamon?
Yeah, there's a wheelchair.
Oh,
Mamon.
Oh, Boże.
Yeah.
Oh my God. I'm sorry, is that...
You are blocked.
Wejść, nie?
On śpi stary nago, ma chwilę. Nie ma chuja, nie? To znaczy ma.
Stary.
Nie ma opcji.
Okej, ale śpisz tam z Olą, nie?
Nie. Stary, my wchodzimy i mówimy tak. Załóż gacion. Nie, spierdalaj.
Śpisz tam z Olą.
Nie, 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 stary, nie. Ja śpię sam.
Ale będzie po, widzowie. Para numer 1 zatańczy dla was taniec wolny, dedykowany dla widzów kanału Meduska. Bawcie się dobrze.
Zamknij śmieciu, kurwa, mordę.
Sorry.
Nie, nie, mówię do donatora.
3, 4.
Gdzie do ciebie?
Czy mógłbym pana pocałować w głowę? Bo gramy w bingo lokalne i muszę kogoś łysego pocałować.
Słyszałem, że ty w tym śmiesznym Fame MMA gdzieś walczyłeś, tak?
No.
U kogo trenowałeś?
U Maćka Smokowskiego.
I co, wyciągnąłeś coś z tego, czy...
No, szczerze to tak, no 3 miesiące trenowałem i teraz do niego wracam, tylko mam jeszcze kostkę złamaną, jeszcze mi się nie zrosło do końca.
<laughs> Nie możesz pocałować.
Nie?
Słuchaj, nie ogólnie możesz usunąć mojego wizerunku.
Nie, dlatego dałem kamerę w dół. Nie, nie widać cię.
Wiem, o co chodzi, już śmiali się, że właśnie do mnie podejdziesz, wiesz?
A, kto się śmiał?
No chłopaki, musisz pocałować tego może gościa, wiesz, też jestem łysy. Czy musi być całkiem łysy.
No, musi być właśnie łysy.
Ja jestem taki łysy udawany, wiesz, jestem ogolony, nie?
Musi być całkiem łysy.
No, niestety nie, ja mam włosy jeszcze.
<laughs> Dobra, to dzięki.
Szukaliby cię.
Miłego.
Miłego.
Pierdol w tę swoją skorupę żółwia.
Jak ja znam K1.
Tak, K1 ty znasz.
6 treningów miałem.
Tak samo dzisiaj Bruce tłumaczył, że jest fighterem i zapytał Nemsko, czy zna ona chess boxing. Powiedziała, że zna. To on powiedział, że to właśnie coś takiego, tylko bez chess. <laughs> Tak wytłumaczył, kim jest.
Nie, to Lewus się ten nawalał, że ja jestem fighter.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Nie mam.
Hejcia mały teścikowo, cześć kolego, ty tam obok, tak ty popatrz się tu.
Dobra, nie ma streamów przez następny tydzień. Co, tu jakieś robaki pływają? Dobra, chuj. Fu! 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 Kurwa! Jak patrz, co tam pływa! Ja pierdolę. Muszę jakieś wody się napić teraz.
Widzowie, ja mam prywatne życie, ja wam to mówię, jak tego nie skumacie, to chuj, jakby trudno, jebie mnie to tak szczerze, co nie? Ja się nie będę przed nikim kurwa tłumaczył, 22 jestem umówiony i kurwa tak miało to być od początku. Że wracam w niedzielę, odpoczywam i rano jadę do Berlina. Nie kumacie, to trudno, no kurwa ja nie będę, wiecie, się układał pod was czy coś. W tej kwestii. Muszę się z kimś spotkać po prostu.
Ja nie mam kurwa warunków takich, że mam kurwa nie wiem, 5 kurwa pokoi. Czekajcie, gdzie to jest wejście kurwa? Jestem umówiony od kurwa tygodnia. Wychodzę, no to elo kurwa. Telefon do kieszeni, oglądajcie albo nie i tyle. <clears throat> Bo kurwa przesadzacie trochę. Ja wam kurwa serce oddaję kurwa od miesięcy, wy nie możecie skumać, że chcę jeden wieczór mieć kurwa dla siebie. No to nie i chuj.
Ale jesteś wariacikiem.
Ale co?
Gitem jesteś, Stary, a wyjmiesz ten UFO?
Nie, no git, fajnie, że się cieszysz. Mogę ci wyciągnąć co chcesz.
Nie mogę.
Zresztą 360 dla widzów tutaj.
Słucham?
Zrób obrót dla widza. Jeszcze raz, nie? Ocena? Od 1 do 10 na czacie.
Jeden napisał.
Co jebał kurwa ze skorupy.
Idziemy na balon? Dawaj. Szybko na balon?
Tak, za.
Dobra, robię jajo.
No jeszcze tu się nie nagrzało, ej! Ej!
Ale nie nad spodniami, nie nad spodniami, Bruce!
Bałwanie, kurwa! Nie no, co za debil, najpierw. Nie no, to jest debil.
Mówiłem!
Taka przerwa.
Zmieniać się błękitny na inny.
Dobrze, o tak. O, jeszcze poproszę. O tak. No, ty,
No water.
Nie pracować, a zarabiać.
Za Bruce'a, który się skopcił i kurwa gra!
This is the most Polish thing ever. Oh my god. Yeah! Beer, beer, beer. Oh god.
Pharmacy.
So he's smoking weed, guys.
Yeah, it is.
So, hey, yo, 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 yo. Wait, wait. So it's legal? I need to go to the toilet.
Ej, czaicie, że Bruce jest takim debilem, że myśli, że jak ziomek ma legalną trawę, kurwa, i on ją zajara, to on jest na legalu, stary? Przecież on nie ma recepty, co za pajac jebany.
Ej, nie mogę podać kamery, no bo się ładuje. Amar się wpierdala, to jest kurwa koniec chuje. Amar się wpierdala, no to sobie tu drinkuje. Czerwony kubek, ej, czerwony kubek, ej, czerwony
Amar się wpierdala, ja mu sobie tu dziękuję.
Ej.
Mamy tutaj skład, każdy tutaj, każdy ma truje.
Ej.
Żartowałem, ja nawet nie zdałem tego, czujesz?
Ej. Żartowałem, ja nawet nie zdałem tą maturę. Ale nie zdałem maturę i mam wyjebane, bo robię tą kasę, jakbym był kurwa pojebany, miał środki, jakbym miał koszty, jakbym miał fiołki, jakbym miał klocki, jakbym miał czoszki, jakbym miał kurwa pomyślane słowa, a ma się wpierdala, ciągle zaczynam od nowa. Ej, Ta blondyna chce mi ssać? Ja jej mówię nice, ona mówi mi, że ja.
Ona mówi, pytałem mnie o stan konta. Ej, mordo, co ty pierdolisz, to nie ulica sonda. Ej, robię to wszystko, możesz sobie tutaj dodać. Ej.
Zostawcie suba!
Zostawcie suba!
Zostawcie suba! Yeah!